Halo, halo, dzień dobry. Jest sobie poniedziałeczek, szósta trzydzieści i wyjeżdżamy w trasę. Trasa będzie miała, proszę ja was, a wy mnie, sześćdziesiąt dni. Także wracamy siedemnastego czerwca. Jakby to powiedzieć, nie chcę, ale muszę. Ale z niespodzianek dochodzą dwie rzeczy. A w sumie to trzy. Bo będziemy jeździć na Francję, na Hiszpanię, Portugalię. Także dodatkowo doszły rzeczy. Ciekawe, bo jeszcze tam nie byliśmy busem. Będzie fajnie. Teraz jedziemy do Gliwic załadować się. Mamy jeden załadunek w Gliwicach i dwa rozładunki, a jedziemy sobie na ulicę Alberta Einsteina. Proszę ja was, a wy mnie. <clears throat> Oczywiście wiosna się robi, alergie wszystkie wychodzą. Katarek, kaczka jestem. Udało się w miarę wszystko poogarniać. Jedyne co nie doszło to paczka, którą zamówiłem na urodziny żony, która ma dzisiaj urodzinki. I normalnie lipa, że nie doszło. Ej, co zrobić? Trzeba było myśleć wcześniej. Moja wina. Ząb mnie coś pobolewa i to jest najgorsza rzecz w tym wszystkim. No, a co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że mamy lodówkę. Mamy szafkę nocną w aucie. <laughs> No tak, pokażę wam później. Normalną, zwykłą nocną szafkę. Wyciepałem dwa siedzenia z przodu. Z tego względu, że nie było miejsca, żeby tą lodówkę gdzieś umieścić, bo kupiłem tą yy, Yogi Cool B X trzydzieści. A ona jest trochę duża. Teraz się jeszcze z żonką zatrzymamy na stacji benzynowej. Kupimy kawunię. Napijemy się kawuni i jadymy do Gliwic. Niby mamy godzinę sześć minut, także mam nadzieję, że zdążę. Bezproblemowo. Zobaczymy, ile rzeczy mi będzie spadać. O, parasolkę wziąłem, dobra. Parasolka, powiem wam, w trasie jest bardzo przydatną rzeczą. Lipa bez parasolki. Z tego względu, że jak leje, to nie ma nic.
A będę musiał kupić sobie jakąś kurtkę przeciwdeszczową, taką, taką materiałową, nie plastikową, bo w razie ładunków w deszczu trzeba coś na dupę założyć. No. Mamy zatankowane do pełna, wymieniony olej, zrobione klocki hamulcowe, tarcze, ręczny ustawiony, elegancko podciągnięty, yy, czujnik od hamulca, od klocków nie został wymieniony, bo dalej się świeci, że sprawdź stan hamulców. A szkoda, bo prawdopodobnie to jest to, co wyłącza cały czas tempomat. No, także taki mamy wstęp. Jakby ktoś nie wiedział, jesteśmy w Olkuszu, wyjeżdżamy ze Olkusza. Olkusz to jest takie piękne miasto. Jak to kiedyś na kolonii śpiewałem. Olkusz, Olkusz, miasto bycze, cztery chałupy, dwie ulice. No i tam było kilkanaście zwrotek. Tego nie pamiętam nic więcej poza tymi czterema chałupami i dwoma ulicami. No jest trochę więcej. O, ciężaróweczki wyjeżdżają zawsze na czerwonym świetle, bo one się tak... Wiedzie na pomarańczowym, ale dupa zostaje na, czar- na czerwonym. Chciałem powiedzieć w czarnej dupie. <laughs> No to jodymy, proszę państwa, jodymy! Autko wysprzątane, dywany położone, powiem ja wam teraz to normalnie mikrokamper w pełni. Także superancko. Zrobiłem sobie uchwyt do telefonu. Jest teraz tak na wyciągnięcie ręki bliziutko, że go mogę w każdej chwili włączyć, wyłączyć. A uchwyt ten, co mam wcześniej, co miałem, będzie z tyłu, także czasami będziecie oglądać sobie z tyłu mnie. No. Dobra, odezwiemy się po kawce z żoną. Koreczki, proszę Państwa, koreczki. Tutaj w okolicach Katowic to jest wszystko zakorkowane. Jeszcze se remonty robią. Eee, będziemy chwilę spóźnieni, jakby nie patrzeć. Może się nikt nie obrazi. Eee, półgodzinny zapas w poniedziałek rano jest jednak malutki. Następnym razem wyjadę godzinę wcześniej.
A wyjechałem ponad, ponad pół godziny. Z czterdzieści minut wcześniej wyjechałem niż, niż trzeba było. No ale widzicie, czasami to tak jest. Nie przewidzi. A tam następne roboty drogowe mruga coś. Dlatego. A dobrze, że się chociaż jedzie te pięć dych. No, teraz trzy dychy. Ale jakoś dojedziemy. Najgorsze, żem se... Uwielbiam to słowo najgorsze. <laughs> Nie załatwiłem se kropli do nosa. Tego, tych, tych takich al-, antyalergicznych. Ale zobaczę, może u Niemca coś kupię. A, no i update sytuacyjny, proszę Państwa, nie będzie na tej trasie Hiszpanii, Francji i Portugalii. Niestety nie. Przecież nie dał mi umowy po francusku, nie dał mi tej jedynki, także... Także nie, nie będzie. <laughs> Nie będzie. Nie, nie, nie. Pocztą mi nie przyślę, bo adresu nie mam. Mieszkam w mikrokamperze, to nie ma. No. czterdzieści jeden kilometrów do załadunku, proszę Państwa. Taki update sytuacyjny. Okazuje się, że załadunek nie jest na ósmą rano, tylko na dwunastą. No i co mam zrobić? Wstałem w pół do piątej, żeby jeszcze lodówkę zapakować, wszystko porobić. I ja sobie teraz, o, na uliczce przed wjazdem do firmy, bo nawet na parking mnie nie chce wpuścić, bo no bo załadunek jest na ósmą, na, na dwunastą, to on teraz nie ma jak. No. Tyle. <laughs> Eee, nie ma nic złego, co by na dobre nie wyszło. Zaraz jedziemy do jakiegoś sklepu Lidla czy czegokolwiek. Dodatkowe zakupy zrobimy. O, lodówka się włączyła. Hi, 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 hi. No, do zobaczenia. Halo, halo, wreszcie jesteśmy załadowani. trzynasta trzydzieści trzy wyjechałem z firmy. Normalnie masakra, proszę Państwa. Jedno, że mamy trzy tylko palety, niecałe trzysta pięćdziesiąt kilo wszystkiego razem.
In eight hundred meters, turn right.
To kurna mamy plomby. <laughs> Co zrobić? Trzeba żyć dalej. Wiem już jutro, że ładuję się tam przy, przy drugim rozładunku i jadę z tym do Niemca już.
Także jedziemy. Proszę Państwa. Cało zdrowo uśmiechnięci. No, jeszcze się gdzieś trzeba zatrzymać, jakąś kawkę kupić. Opędzlowałem rosołek. Mam nadzieję, że mnie teraz lepiej słychać, bo jest mikrofon zewnętrzny podłączony. Także będzie elegancko, proszę Państwa. Mam nadzieję. Hmm. A tymczasem odezwiemy się już
In two hundred meters, turn right.
z jakiejś autostrady, gdzie będzie trochę wygodniej się jechało. A czwóreczkę mamy zakorkowaną niestety. Pisze heavy traffic forty minutes, czyli czterdzieści minut korka. No i tak jedziemy kawałeczek i stop. I czekamy dziesięć minut i jedziemy znowu kawałeczek. A był znaczek, że roboty drogowe, proszę Państwa, roboty drogowe. No i tak. Myślał człowiek, że dojedzie, że będzie fajnie, szybko i ten. Muszę sprawdzić, ale nie wiem, czy ciśnienie w kołach, czy co. Ciągnie mnie coś na lewą stronę. Co to będzie zaraz zobaczyć gdzieś na jakimś parkingu. A to po koreckach. <laughs> W ogóle to mamy czterysta dwa kilometry do rozładunku. I bez korków byśmy byli na osiemnastą trzydzieści sześć, a z korkami na dwudziestą trzynaście. Więc myślę, że gdzieś po drodze coś jeszcze się dzieje. Drodzy Państwo, jedziemy sobie spokojnie. Patrzyłem, koła dokręcałem, wszystko jest podokręcane. Nie wiem, jak puszczam kierownicę, no to auto ewidentnie skręca w lewo. Może kwestia wymienionych opon na letnie, zamieniona prawa z lewą i inaczej ścina, cholera wie. No, a jaka akcja była na parkingu? Proszę Państwa, no normalnie... Wow.
Stała osobówka. Obok osobówki stały dwa radiowozy. Dwóch gości leżało na ziemi po lewej, po prawej stronie skutych kajdankami. Jednego trzepali w radiowozie. Cholera wie, co tam było, ale akcja gruba. A ile gapiów od razu na parkingu. Jejku, jejku. Co tam się, proszę państwa, działo? Za nami taka czarna chmura, jakby miało zaraz lać. Na szczęście jeszcze nie pada tutaj. Uciekamy przed deszczem. Może nam się uda uciec. Zobaczymy. Tak trochę szarawo jest. Jest czternaście stopni, wcześniej było szesnaście, także nie ma tragedii, jeżeli chodzi o pogodę, o temperaturę. Ale... Ale... <laughs> Muszę coś jeszcze pokombinować z moją lodówką. Bo dopóki jadę, to ona pięknie chłodzi, wszystko pięknie, ładnie. Ale jak się tylko na chwilę zatrzymam, postoję z, z pół godziny, to lodówka pokazuje błąd F jeden i nie chce się załączyć, tak jakby brakowało jej prądu. Auto odpala normalnie, także nie wiem, o co chodzi. Myślałem, czy czasami nie kupię jakiegoś jumpstartera takiego yy, litowo-jonowego. One w miarę tanie teraz są, tam jest osiemset amper rozruchu nawet. I to na kilka rozruchów starcza. To może taką lodówkę sześćdziesiąt watów by uciągło to przez noc. A ładować normalnie z gniazdka zapalniczki. Nie wiem, zobaczymy, jak to wykombinuję jeszcze. Coś trzeba będzie pokombinować, bo teraz póki zimno... A, na zdrowie. Teraz póki zimno, to to jeszcze spoko jest, no nie? Ale jak przyjdzie dwadzieścia pięć trzydzieści stopni, to jaki sens jest mania lodówki, jak, jak nie będzie chłodzić, no nie?
Także trzeba będzie to obczaić. A tymczasem szesnasta osiemnaście, trzysta czterdzieści osiem kilometrów do pierwszego rozładunku. Na dwudziestą trzydzieści powinniśmy być, ale jeszcze przed granicą się zatrzymamy. Jeszcze sobie zapodamy coś do jedzenia polskiego. I, i proszę Państwa, zatankujemy. No, szefo miał mi wysłać trochę grosza na, na Revoluta, trochę euro. A dzisiaj systemy nie działają, nie da się wysłać. Ja chciałem żonie parę złotych jeszcze wysłać, też się nie dało. W radiu trąbią, że blinki nie działają, przelewy nie działają w niektórych bankach. Oby to jakoś się ruszyło. Mówili, że do osiemnastej się ma to zrobić. Także zobaczymy. Halo, halo, zostało nam dwieście kilometrów niecałe. Minęliśmy Wrocław, teraz będziemy mieli... No, kierujemy się na Jędrzychowice. I przed samymi Jędrzychowicami zjeżdżamy w dół. Czechami kawałeczek. Będziemy na miejscu! Kurczacek, zjadłbym jeszcze coś w Polsce na jakimś Orlenie. Zjadłbym coś normalnego, gotowanego polskiego jeszcze. Bo w dwa miesiące będzie lipa. Tak sobie myślę, co by tu zezreć. Tą goloneczkę w końcu mógłbym zjeść, no, z ziemniaczkami. Dobre to było wtedy. Oj, jakie to było dobre.
Dobre to było bardzo. Hmm. No, także Orlenik dzisiaj jeszcze wpadnie. Bo to było właśnie na Orlenie. A. Także jak będzie jakiś Orlen, to trzeba się będzie zatrzymać. Kiedyś nie mówiłem Jelenia Góra, tylko Lejenia Góra. Lejenia. Hehe. Padało przez chwilę nawet. Teraz na szczęście nie pada. Wycieraczki dobrze, że kupiłem, bo to już mazy takie zostawiają, że już masakra. I komara na szybie ubiłem. <laughs> Komara ubiłem. Jakoś po tygodniu się człowiek rozleniwił. Przejechałem ile, no. Z Gliwic, no z, w sumie tak połowa drogi Kraków-Katowice. Do kawałka za Wrocław i... I człowiek senny, zmęczony, noga boli, bo się ręczy ten tempomat nie chce załączyć, bo spryskiwacz go wyłączył. I tak. Było trochę słoneczka, było trochę deszczu. To odezwiemy się ze Orlena. Ale się tu mglisto zrobiło. siedem stopni. Normalnie jesteśmy niedaleko Gorlic, Zgorzelca. Szukam Orlena dalej, jeszcze nie pojadłem. Ale taki obiadek to bym wciągnął bardzo, bardzo, bardzo chętnie. Aj, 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 aj. Tutaj nic nie ma, może tam dalej jeszcze jest, przed samą granicą. Przydałoby się coś zezrać. Tutaj nie ma jedzonka, jest tylko taki mur. sto trzydzieści cztery kilometry do celu, osiemnasta trzydzieści siedem w tej chwili. U, roboty drogowe się będą szykować tutaj też.
Nie lubimy robót drogowych. Oj nie. Może jaki mop zaraz będzie, no? Orlenik. Jedziemy sobie i jesteśmy bardzo blisko Bogatyni. Ogólnie już był napis Bogatynia przede mną. Normalnie co wakacje i co ferie tutaj prawie byłem, bo tutaj mojej mamy mama mieszkała, czyli babcia moja. I tutaj bywaliśmy często niegdyś. Mgła jest nadal, jest sześć stopni. Pojadłem, popiłem. Mleka znowu nie kupiłem, bo nie ma na stacji. Jeszcze mam nadzieję na jakąś biedronkę, żabkę, cokolwiek. A jak nie, no to jutro se kupię rano po prostu w Czechach, no innego wyboru nie będzie. Aż tak osiada na szybach. Jejko. Jejko, jejko, co to za pogoda? Działoszyn. Mhm. Działoszyn, takie, taka wioseczka malutka. Aż zadzwonię do mamy i powiedzieć, że przejeżdżam przez Bogatynię. <laughs> Się zdziwią. No to jesteśmy w Cechach, proszę państwa. Cechy tutaj. Mgła jest taka, że normalnie to osiada na szybie, jakby padał deszcz. A jeszcze mamy siedemdziesiąt kilometrów do rozładunku. Chyba się trochę zamotałem z tymi drogami. Tam mi pokazywało, że godzinę dłużej, tu mi pokazywało, że szybciej. Na nawigacji miało być tylko tam parę kilometrów, okazuje się, że kurczę z trzydzieści więcej robię. Nawet mi tatko mówi, że powinienem tam przez Kłodzko jechać, że bliżej i szybciej. No to nie wiem, kurczę, dwie nawigacje mnie w balona zrobiły znowu. I znowu mgła.
I mlecka nie mam dalej. Jakoś to będzie, przeżyjemy. Zobaczymy, czy nam się uda rozładować. Zostało jeszcze dwadzieścia pięć kilometrów. I nie ma pada, nie ma mgły. I pięć stopni ciepła. Zimno jak diabli wieje.
In eight hundred meters, turn right.
Trochę się zeszło, proszę Państwa. Jest godzina zero dwie. Jesteśmy z jednej paletki zrzuceni. I myślę, że sobie z godzinkę pojadę jeszcze chyba. Albo chociaż z pół godzinki. Żeby rano tylko przejechać ciut i się rozładować. Bo tak sobie myślę. Speed trap. Bo tak sobie myślę, proszę Państwa, że... O, śpiący jestem. Jutro mam rozładować dwie palety. Przejechać pięćdziesiąt kilometrów.
In two hundred meters, turn right.
Załadować osiem palet. Przejechać x kilometrów. I na dwudziestą się rozładować. Także jutro nie wiem, ile kilometrów mam jeszcze do przejechania. Muszę to obczaić.
Muszę to obczaić, ile kilometrów mam jutro do przejechania. A ci już z tymi ciężarówkami nie wiedzą, gdzie parkować. W sumie za ekranem ma cicho, no nie? <laughs> Za Pragę by się przydało podjechać. Żeby jutro w korkach gdzieś nie stać. A tak to w nocy przeciąć, no. Tak chyba zrobię, proszę państwa. Przejedziemy sobie przez Pragę i tam sobie gdzieś staniemy. Bo jak sobie zostawię Pragę na rano, no do Pragi jest pięćdziesiąt trzy kilometry. Nie ma tragedii. Bo jak sobie zostawię Pragę na rano, to ciężko to widzę, żeby się wyrobić z czasem. No. Dobra. Odezwę się jeszcze przed pójściem spać. Jak nie padnę. <laughs> Nie obiecuję. Także w razie czego dobranoc.